Witam Was, moi drodzy, w kolejnym, drugim odcinku w nowej playliście związanej z różańcem. Dzisiaj zaczynamy już serię związaną z cudami, dlatego że w poprzednim mówiliśmy odcinku o powstaniu różańca. Dzisiaj chciałbym zająć się właśnie pierwszym cudem, w zasadzie jednym takich z większych w historii związanych z różańcem, a będzie nim bitwa pod Lepanto. Jest to bardzo słynna bitwa pod tym względem, że no po prostu różaniec tutaj zadziałał i nie ma innej opcji. I chciałbym zacząć od tego, że w 638 roku muzułmanie zaatakowali współczesny świat chrześcijan, który po prostu był osaczany już wtedy takimi różnymi wyprawami Turków, różnymi takimi, można powiedzieć, bitwami. I oni już napadli, oni, czyli muzułmanie, napadli Afrykę Północną, zdążyli zająć Hiszpanię, a współczesny historyk mówił o tym, że gdyby podwoili te statystyki, gdyby zrobili kolejne tyle kilometrów, nie wiem, jakie tam były przeliczenia akurat w tamtym czasie, ale wiem, że wtedy prawdopodobnie dotarliby między innymi do Polski. Także chrześcijanie też walczyli, krucjaty dużo pomogły. I właśnie potem te krucjaty zdołały tylko powstrzymać te inwazje, można powiedzieć, muzułmanów tylko na jakiś czas. Ale potem zaatakowały wojska muzułmańskie ponownie w XVI wieku. I był to idealny czas, dlatego że w tym czasie protestantyzm dawał o sobie znać. Niemcy i Francja już powoli były bardzo sprotestantyzowane, a islamiści zobaczyli w tym dogodną okazję, dlatego że współczesny chrześcijanizm był podzielony. No i sułtan wtedy powiedział, że on zrobi sobie z Watykanu stajnię dla jego koni ze stolicy Piotrowej. I oczywiście w tym momencie przy tak podzielonej Europie, podzielonym ogólnie świecie chrześcijańskim, była to dogodna okazja i faktycznie uratować mógł tylko już tutaj cud naszą wiarę. Więc zacznijmy teraz od roli Maryi w tym wszystkim, jaką ona miała. Bo w 1571 roku właśnie rozegrała się ta bitwa pod Lepanto, i która miała zdecydować właśnie o tych losach współczesnego świata tak naprawdę, bo to już był, można powiedzieć, taki mały promyczek nadziei.
I wbrew oczywiście wszystkim nadziejom, spodziewaniom, może nadziejom nie, bo wiadomo, wiara czyni cuda. Myślę, że wiele osób miało tą nadzieję taką po cichu i liczyło na to, że Bóg zadziała tutaj cudem. Wojska nieliczne, wojska chrześcijańskie rozgromiły armię muzułmanów. I tej logice właśnie dali najpiękniejszy wyraz Wenecjanie, którzy po bitwie wznieśli w swym mieście kaplicę Matki Bożej Różańcowej i na ścianie w tej kaplicy napisali takie słowa: nie odwaga, nie broń, nie dowódcy, ale Maria Różańcowa uczyniła nas zwycięzcami. Więc tak naprawdę widać, komu zawdzięczano <laughs> zwycięstwo. Przeczytam Wam teraz takie świadectwo papieża Leona. Posługuję się tutaj stroną Sekretariat Fatimski, który fajnie tutaj po prostu opisuje tą całą sytuację. Doszukiwałem się różnych źródeł, ale tutaj widzę, że jest to najlepiej opisane. I przytoczę Wam jego taki fragment, który napisał w jednej z encyklik różańcowych i podkreślił znaczenie różańca w tej bitwie po prostu. Więc czytam. Skuteczność i moc tego nabożeństwa ujawniły się w XVI wieku, kiedy potężne siły tureckie zagrażały niemal całej Europie, chcąc narzucić jej jarzmo przesądów i barbarzyństwa. W owym czasie najwyższy pasterz, święty Pius V, po obudzeniu wśród wszystkich władców chrześcijańskich gorliwości do wspólnej obrony, zabiegał z wielką żarliwością o uzyskanie dla chrześcijaństwa łaski najpotężniejszej Matki Bożej. Dał niebu i ziemi tak szlachetny przykład, że zgromadził wokół siebie wszystkie umysły i serca ówczesnej epoki, rycerze wierni Chrystusowi, którzy przygotowywali się do złożenia ofiary ze swego życia i krwi w walce za wiarę i za swoją ojczyznę, bez lęku wypłynęli w morze, by zewrzeć się z nieprzyjaciółmi nieopodal Zatoki Korynckiej. Tymczasem ci, którzy nie byli zdolni do włączenia się z nimi do boju, uformowali armię pobożnych suplikantów, którzy wzywali Maryję i jednym głosem pozdrawiali ją słowami różańca, błagając Matkę Bożą o wielkie zwycięstwo dla walczących towarzyszy. Najpotężniejsza Pani udzieliła im swej pomocy, bowiem w bitwie morskiej, jaka rozegrała się w pobliżu wyspy Echinades, flota chrześcijańska odniosła bez poważniejszych strat wspaniałe zwycięstwo, które całkowicie rozgromiło nieprzyjaciela. To pisze papież Leon XIII, który jakby mówi o tym przy okazji, zaznaczając to, że dowiadujemy się tutaj, że podczas tej bitwy, w tym czasie, kiedy rozegrała się, na tronie papieskim zasiadał Pius V, święty Pius V, który swoją drogą, jak potem powiemy sobie jeszcze, został pierwszym papieżem, ogłoszonym pierwszym papieżem, właśnie takim różańcowym, maryjnym papieżem. I w sposób, jaki Leon XIII wypowiada się tutaj, pokazuje nam, że ważne są owoce współpracy człowieka z Bogiem. Oczywiście pewnie Bóg mógłby uczynić cud, ale tutaj była zasługa papieża, który tak naprawdę wezwał wszystkich do wspólnych modlitw.
I właśnie wtedy, kiedy, tak jak na początku wspomniałem, Pius V chyba był jednym <laughs> człowiekiem tak naprawdę, który zdawał sobie sprawę z tego, że no, ta cała sytuacja idzie już za daleko, że nasza Europa wtedy była już tak bardzo podzielona przez protestantyzm, że zaczął wzywać innych do tego, aby się modlili na różańcu. Między innymi Polska także włączyła się w całą modlitwę. No i kiedy już armia turecka zbliżała się w stronę tego miejsca, w którym miała się rozegrać cała bitwa, papież założył swoją świętą ligę, można tak powiedzieć, i w tym momencie jezuici, dominikanie na wszystkich statkach spowiadali, odprawiali msze święte. I można powiedzieć, że to było, mi się bardzo to przynajmniej podoba, dlatego że to było takie niefizyczne do końca przygotowanie, ale takie duchowe, które tak naprawdę miało duże znaczenie. I nadszedł dzień 7 października. W ogóle wiecie, co jest niesamowite? Jest to, że ten filmik, który zamieszczam w środę, nagrywam we wtorek, ale będzie w środę, właśnie jest dniem 7 października. A my tu mówimy o bitwie pod Lepanto, dzięki której tak naprawdę tym cudzie papież ogłosił Dzień Matki Bożej Różańcowej, Święto Matki Bożej Różańcowej. I można powiedzieć, że to był dzień taki stworzony przez Pana Boga, dlatego że on pokazuje, że Pan Bóg potrafi, Pan Bóg oczywiście wszystko potrafi, ale wykorzystuje naturalny zbieg zdarzeń, który jakby obraca w to zwycięstwo i różne sytuacje wtedy miały miejsce. Wpłynęły one na rezultat taki, a nie inny tej bitwy, że armia chrześcijańska wygrała. I w tej bitwie, co ciekawe, to Was odsyłam do innych źródeł, uczestniczył także słynny 24-letni Hiszpan Miguel de Cervantes Saavedra. Zawsze mam problem z wymawianiem obcych nazwisk, ale to jest znany dziś jako autor Don Quixota, więc tak naprawdę no, taka postać słynna, o której się uczyliśmy na pewno w szkole. No i teraz przytoczę Wam kilka cudów związanych z tą bitwą. Don Quixote między innymi stracił czucie, panowanie w jednej z rąk w tym czasie. I tak, między innymi takie cuda Wam przytoczę. Należą do nich wybór na dowódcę floty Austriaka Don Juana, syna Karola V, który okazał się wybitnym strategiem wojennym i zaskoczył przeciwnika swoją taktyką walki. To po pierwsze. Za cud można uznać fakt, że dumna Wenecja podporządkował się obecnemu admirałowi. Podobnie jak za rzecz niemożliwą można było uznać rezygnację ze swojej władzy hiszpańskiego króla Filipa. I potem ostatni, tutaj cały czas korzystam z tego tekstu, co najmniej za zrządzenie Bożej Opatrzności można uznać śmierć dowódcy floty tureckiej, Ali Paszy, na samym początku bitwy. No to jest coś niesamowitego, że największy dowódca, najlepszy dowódca wojsk muzułmańskich umarł akurat w początkowych dniach bitwy. Cudem może najważniejszym była też nieoczekiwana zmiana wiatru, która bardzo sprzyjała flocie chrześcijańskiej, a uniemożliwiła manewry muzułmanom. No i te przykładów jest bardzo dużo, ale przede wszystkim tak naprawdę modlitwa. I w ogóle co jest ciekawe, moi drodzy, papież jeszcze kiedy trwała bitwa, w sensie wtedy, kiedy jeszcze modlono się, kiedy odprawiano te nabożeństwa różańcowe, rozmawiał ze swoimi tam dostojnikami, podszedł do okna i odwrócił się po jakimś czasie i powiedział, że chrześcijanie wygrali. Papież miał mieć wizję, w której Maryja otacza płaszczem chrześcijańskie statki, a płaszcz, jak wiemy, oznaczał w Starym Testamencie taką opiekę, można powiedzieć, kogoś, kto jest no, pod wielką opieką kogoś. I już od III wieku chrześcijanie tak naprawdę modlili się modlitwą, którą znamy dzisiaj jako pod Twoją obronę, ale oni odmawiali ją troszeczkę inaczej. Pod płaszcz Twojej obrony uciekamy się. Chyba jakoś tak w tym stylu, już nie pamiętam. Sprawdzę to Wam pewnie tutaj dodam napis, chyba tak. I tak naprawdę chrześcijanie już w tym czasie modlili się taką modlitwą. A papież już odwracając się w stronę swoich tam dostojników powiedział, że wygraliśmy. Kilka tygodni przed tym, zanim posłaniec przyszedł ogłosić wynik całej bitwy. I tak naprawdę ten cud papież Pius V no, ogłosił jako, ten dzień ogłosił jako właśnie święto Matki Bożej Różańcowej, które mamy dzisiaj w momencie, kiedy udostępniam ten filmik. A też przy okazji w ogóle tak nawiązując, to jakby to powiedzieć, teraz będziemy mówić sobie o tych, już kończąc oczywiście, będziemy mówić sobie co tydzień o tych różnych cudach i papież też 3 wieki później jakby wydał ten dekret o Matce Bożej i to jest bardzo powiązane ze świętym Dominikiem, o czym ja wcześniej nie miałem w ogóle pojęcia, więc to jest coś niesamowitego. No i tak w zasadzie już kończąc, to tylko na chwilę można powiedzieć, ta cała wojna, bitwa, która została wygrana pod Lepanto, zatrzymała bieg muzułmański, ale tak naprawdę dalej Europa znowu się skłóciła, bo między innymi skłóciła się Hiszpania z Wenecją, co skutkowało tym, że znowu Europa była trochę podzielona, chrześcijaństwo było znowu podzielone. W ogóle tak z ciekawostek, Elżbieta I, która została ekskomunikowana przez papieża Piusa, Jakby już paktowała trochę z Turkami, z muzułmanami. Potem znowu właśnie miała nastąpić fala ataków muzułmanów, którą miał uratować kolejny cud, o którym może też powiem następnym razem. Jeśli nie, to opowiem na przykład w kolejnej tam serii, która będzie związana z różańcem pewnie w maju, a będziemy sobie robić takie kolejne serie w najbliższym czasie, tylko związane z jakimiś innymi sytuacjami. Planowałem, to już dacie mi znać pewnie przez Instagrama czy w komentarzu, stworzyć serię o apoftegmatach ojców pustyni, przytaczać Wam jakieś historie z murałem. I myślę, że to też byłoby bardzo trafne i fajne. Więc na dzisiaj to tyle. Chciałem, żebyście tylko zobaczyli, <laughs> dlaczego te cuda różańcowe mają takie duże znaczenie też w Kościele. Jak Maryja tutaj zareagowała, bo tutaj tylko tak naprawdę modlitwa w nielicznych wojskach chrześcijańskich sprawiła, że pokonały wielką flotę muzułmanów, co było po ludzku niemożliwe po prostu. Więc ja się z Wami już żegnam. Hejo.